Kasiu, y, używamy w hospicjum dość dużo lodu. Pacjenci proszą nawet nie tyle o zimną wodę, ale o wodę z lodem. W czym ona im pomaga? Dlaczego?
Woda z lodem nie pomaga w zasadzie w niczym. To jest tylko poczucie pacjenta, który w ostatniej fazie ma uczucie bardzo dużej suchości w ustach i w gardle. I wtedy po prostu pacjenci proszą o wodę z lodem albo wręcz o same kostki lodu, które to uczucie jakby niwelują. Hmm? To nie jest, to nie jest jakby całkowite, jak to, jak mam to powiedzieć, rozwiązanie problemu, ale no to jest takie uczucie, które daje tą, ten taki chłód w ustach i w gardle.
Rozwiązanie to jakby... Mhm.
No i to jest powód, dla którego, dla którego u nas lód idzie jak świeże bułeczki.
No właśnie, bo tak widzę, że my po prostu mamy kilogramami, ale czyli warto zwrócić też na to uwagę, żeby jednak e, mieć w domu, jeżeli opiekujemy się pacjentem e, terminalną, osobą terminalną, bliskim kimś i żeby ten lód mieć.
Dokładnie. Musimy mieć, tak, lód jest bardzo pożądany, ewentualnie możemy mieć w domu specjalny żel, który też nawilża tą śluzówkę w ustach. No jednak to już musi przepisać lekarz.
O, dzięki. Dzięki. Dzięki.